Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Aktywny Senior. Ja nazywam się Alicja, jestem Waszym trenerem fitnessu i jogi i kolejny odcinek z nowej serii na mocne, zdrowe stawy. Mieliśmy już na dłonie, nadgarstki, szyję, kark. Dzisiaj poświęcimy nasz czas na wzmocnienie i rozciągnięcie mięśni dookoła naszych stawów barkowych. Zapraszam serdecznie. Zaczniemy sobie w pozycji stojącej, stopy na szerokość bioder. Pamiętajcie, żeby stopy ustawiać równolegle do siebie i będziemy wykonywać bardzo powolne, takie płynne ruchy. Zakreślamy koła naszymi ramionami, żeby rozruszać barki. Przy tym ruchu do tyłu staramy się wciągnąć łokcie i mięśnie między łopatkami do środka. Będziecie czuli, że nie tylko pracują barki, ale również klatka piersiowa. Rozciągamy przednią część ciała, ale również wzmacniamy górną część pleców. Swobodnie oddychamy. Wdech i wydech do tyłu i ramiona w dół. Z własnym oddechem dopasujcie tempo do siebie. Wdech i wydech. Jeszcze pięć razy, jeśli możecie. Pięć, cztery, <clears throat> trzy, dwa i jeden. Unosimy prawe ramię wysoko i bez przechylania się tym razem do przeciwnej strony pracuje tylko same ramię. Wdech unosimy wysoko, wydech opuszczamy i sprawdzamy, jaka jest mobilność naszego stawu barkowego. Czy te ramię jest tu, czy jest bliżej głowy, czy jesteśmy nawet w stanie te ramię troszeczkę przesunąć za głowę, ale bez ciągnięcia głowy do przodu.
Jeżeli macie bardzo dobrą mobilność, duży zakres ruchu w stawie barkowym, to bez przychylenia głowy jesteście w stanie te ramię wyciągnąć wysoko, nawet za głowę. Wdech i wydech. Ćwiczymy na swoje własne możliwości. Każdy z nas ma inne, więc dopasowujemy do siebie. Wdech i wydech. Staram się trzymać ramię cały czas tak samo ustawione, czyli dłoń skierowana do siebie, do podłogi, na zewnątrz przy uniesionym, żebyście nie przekręcali, żeby nie było rotacji, bo wtedy te mięśnie pracują inaczej. Wdech i wydech. Kiedy ramię jest uniesione, to dłoń skierowana jest w prawą stronę. Wdech i wydech. Sylwetka cały czas ładnie wyprostowana. Ruch jest tylko same ramię ze stawu barkowego. Może jeszcze pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa. Jeśli możecie, ostatni raz na prawą stronę. To samo lewe. Wdech wysoko unosimy, wydech opuszczamy. Bardzo często unosimy bark z wyciągniętym ramieniem do góry. Starajcie się ciągnąć barki w dół, kiedy ramię unosimy do góry, żebyście nie mieli tego stawu barkowego ramienia blisko głowy, blisko ucha, tylko żeby ten bark był cały czas w tej samej pozycji. Wdech i wydech. I porównujemy, jak prawa do lewej, która strona jest bardziej rozciągnięta. Pamiętacie? Będę Wam to przypominać we wszystkich filmikach. Jeżeli lewa strona jest mniej rozciągnięta od prawej, to zacznijcie następnym razem od lewej. Zróbcie kilka powtórzeń na prawą i wróćcie znowu z większą liczbą powtórzeń na lewą stronę. A jak ktoś odwrotnie czuje, że prawa, to zaczyna od prawej, robi kilka powtórzeń na lewo i wraca znowu na prawą stronę, żeby ćwiczyć obydwie, ale większą liczbę powtórzeń na tą stronę, która jest mniej rozciągnięta, bo chcemy, żeby nasze ciało było w równowadze, żeby występował balans między prawą i lewą stroną. Wdech i wydech. Ostatnie cztery, Cztery, trzy, dwa i jeden. Powolutku unosimy tylko jeden bark i opuszczamy bardzo powoli. Cały czas kontrolujemy ruch, żebyście tak gwałtownie nie opuszczali, bo wtedy te mięśnie są rozluźnione i można coś bardzo łatwo naderwać. To musi być powolny ruch w górę i powolny ruch w dół. Prawe ramię. Znowu cała sylwetka w tym samym ustawieniu. Nie ma rotacji, nie ma przekręcania się w prawo. Same ramię z barku. Wdech i wydech. Pilnujemy, żeby się nie pochylać do przodu. To nie są zawody, kto najwyżej, najdalej te ramię wyciągnie do tyłu. Chodzi o to, żeby czuć, jak rozciągają się mięśnie z przodu. Tutaj to będzie też klatka piersiowa, ale przede wszystkim właśnie dookoła stawu barkowego. Wdech i wydech. Ten bark będzie mocny, trzymał mięśnie, nie mięśnie, tylko kości w odpowiednim ustawieniu, kiedy mięśnie będą mocne. Te ćwiczenia, które dzisiaj wykonują, właśnie będą wzmacniały ten staw, ale również rozciągamy te mięśnie, wzmacniamy i rozciągamy. Wdech, wydech do przodu. Jeśli poczujecie, że już ramię robi się ciężkie, zrobić sobie chwilę przerwy, poczekać, aż zmienimy stronę. Wdech i wydech. Barki opuszczone, bardzo często w sytuacjach stresujących. Mamy całe napięcie w barkach, później nam to zostaje i te plecy są takie sztywne, więc w czasie ćwiczeń też starajcie o tym myśleć. Wdech i wydech do przodu. Może jeszcze pięć powtórzeń. Pięć, cztery, jeśli możecie, trzy, dwa i ostatni raz. Teraz lewa strona, to samo. Wdech, sprawdzamy jak daleko możemy wyciągnąć lewe ramię. Jak mocno są rozciągnięte mięśnie wokół naszego stawu barkowego. Teraz po lewej stronie. Wdech i wydech.
A ostatnie pięć powtórzeń, jeśli możecie. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Znowu tak powolutku. Jeden bark do góry, drugi na dół. Wdech i wydech. Dobrze. Teraz zmienimy pozycję na czworaka. Ustawiamy dłonie w linii dokładnie pod barkami. Trzymamy plecy w dolnym odcinku wyprostowane, żebyście nie wyginali kręgosłupa, tylko właśnie bardziej w drugą stronę. Lekko te biodra tak przechylić, ściągnąć mięśnie do góry, żeby wzmacniać również odcinek dolny pleców. I teraz przy wdechu będziemy unosić prawe ramię. Pilnujcie, żeby lewe ramię było cały czas wyprostowane w łokciu. Jeżeli będziecie uginać, to znaczy, że nie jesteście w stanie unieść wyżej ramienia i w ten sposób ciało będzie kompensowało te ćwiczenie, przechylając ciężar ciała na lewą stronę. Więc unosimy bark, nie bark, tylko unosimy, unosimy ramię tylko do momentu, kiedy nie przechylamy sylwetki do, na przeciwną stronę. Wdech unosimy, przy wydechu opuszczamy. Ciężar ciała jest cały czas taki sam na lewej dłoni i równo na lewej i prawej nodze. Wdech i wydech. Znowu nie wykręcamy ramienia. Dłoń jest skierowana w dół. Jeżeli unosicie wyżej, to skierowana jest do prawej strony, nie do przodu, nie do tyłu. Wdech i wydech.
Może jeszcze cztery powtórzenia. Cztery, trzy, dwa i jeden. Lewe ramię. Sprawdźcie, czy nie ustawiacie prawej dłoni zbyt daleko do przodu lub do prawej strony. Chcemy, żeby nadgarstek był w linii z naszym barkiem. I w momencie unoszenia nie zmienia się ustawienie tego barku. On jest dalej w linii z naszą dłonią, z naszym nadgarstkiem. Wdech i wydech. Najlepiej patrzeć w dół, tutaj w tą przestrzeń pomiędzy, pomiędzy dłońmi i sprawdźcie, czy nie opuszczacie za bardzo głowę, co oznacza, że trzeba by było poświęcić trochę czasu na wzmocnienie karku, mięśni szyi. Macie filmik, także zapraszam do wypróbowania. Może jeszcze pięć powtórzeń, jeśli możecie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Podobne ćwiczenie, z tym, że teraz prawą nogę odstawiamy do boku. Najlepiej, gdyby była wyprostowana w kolanie. Nie musi być stopa w linii z przeciwnym kolanem, może być troszkę dalej. Chodzi o to, żeby się nie przechylać znowu w przeciwną stronę i żeby ta prawa noga była wyprostowana. Lewa dłoń i nadgarstek w linii z barkiem cały czas. I teraz już unosimy i wykonujemy obrót do prawej strony, ale ciągniemy to ramię jeszcze dalej. Tylko żebyście nie wypychali przeciwnego ramienia. My w dalszym ciągu chcemy, żeby lewy bark był w linii z naszym lewym nadgarstkiem, żebyście nie robili w ten sposób. Tylko tu ten staw musi być zablokowany, a pracuje prawa strona. Wdech i wydech.
Możecie tak kątem oka obserwować lewą stronę. Czy nam ten bark nie ucieka na prawą? Bo próbujemy zbyt mocno ciągnąć prawe ramię. Może jeszcze pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jeśli ktoś ma słabe nadgarstki, to oczywiście zrobić sobie przerwę, nie robić tyle powtórzeń. Ćwiczenia nadgarstki też już macie, czyli będziecie wiedzieć, co musicie, na co musicie bardziej zwracać uwagę i które ćwiczenia wykonywać częściej. Wdech, unosimy, staramy się wypychać teraz lewe ramię do tyłu, przy wydechu dłoń na podłodze. Wdech i wydech. Znowu kątem oka obserwujemy prawą stronę, czy ten bark prawy nam nie ucieka do lewej. Wdech i wydech. Jeszcze pięć, jeśli możecie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Po, pozycja dziecka to może być z podkurczonymi palcami, jeżeli nie możecie zejść tak nisko z biodrami. Jeżeli ktoś ma bardziej rozciągniętą dolną część ciała i plecy, to płasko stopy i może nawet jesteście w stanie usiąść na piętach. Najważniejsze, żeby pozycja była dla Was wygodna. Zaczniemy od ułożenia przedramion przed sobą. Znowu łokcie tym razem w linii z naszymi barkami i prawa, prawe ramię wyciągnięte do boku.
I unosimy wysoko. Przy wydechu uginamy w łokciu i staramy się wyciągnąć za siebie. Pokażę Wam to z innej pozycji. Czyli nawet jeżeli ktoś ma te biodra wysoko, jest w stanie to ćwiczenie wykonać. Wdech i wydech. Będziecie wtedy wiedzieli, jaki jest zakres ruchu przy rotacji, żeby wyciągnąć tę, tę ramię, dłoń za siebie. Wdech i wydech. Jeśli ktoś jest niżej, to w ten sam sposób wykonujemy. Wdech i wydech. Może te ramię tylko tutaj jest blisko ciała, w dalszym ciągu z boku. Próbujcie ruch z barku. Przy tej rotacji ciągniemy łokieć i bark do góry. Wdech, wyprostowana dłoń na dół, wydech, obracamy i uginamy łokieć. Wdech i wydech. Może jeszcze pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pozostajemy w tej pozycji z obydwoma przedramionami przed sobą i próbujemy kołysać się do przodu i do tyłu. Dociskajcie łokcie do podłogi, żeby one Wam nie uciekały na zewnątrz. Wzmacniamy w ten sposób, w tym momencie przechylania się do przodu, wzmacniamy mięśnie z przodu tutaj, klatka piersiowa i barki. Wdech, ruch do przodu, wydech do tyłu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma biodra wyżej, no to musi te ramiona troszkę bardziej wyciągnąć do przodu. Tylko żebyście nie wyginali kręgosłupa. W dalszym ciągu tak lekko te biodra przechylone do góry. Wdech i wydech. Jeszcze trzy powtórzenia, jeśli możecie. Trzy. Pilnujemy ułożenia głowy, kark w linii z kręgosłupem. Głowa nie ucieka. Nie opieramy czoła na podłodze.
Wracamy do pozycji wyjściowej. I teraz lewe ramię wyciągnięte, tak na wysokości barku. Tak do góry, wydech przekręcamy i próbujemy wyciągnąć ramię za siebie albo do boku. Czegoś trzeba zacząć, dlatego macie tyle ćwiczeń, bo teraz będziecie wiedzieć dokładnie, na którą część ciała powinniście zwrócić większą uwagę. Czyli do swojego tygodnia dodać właśnie ćwiczenia już tylko na poszczególną część ciała, jeżeli zauważycie, że potrzebuje więcej pracy. Wdech unosimy, wydech obracamy, uginamy łokieć. Tylko próbujcie uaktywnić bark i łokieć, ciągnąc je do góry. Wdech i wydech. Ostatnie cztery powtórzenia, jeśli jeszcze ktoś ze mną jest. Cztery, trzy, dwa i jeden. Dwie pięści kładziemy jedną na drugą i opieramy czoło. Teraz rozluźniamy mięśnie górnej części ciała. Tak to wygląda, jeżeli biodra są wysoko, a tak kiedy możecie usiąść na piętach. Wtedy łokcie bliżej siebie. Oddychamy głęboko. Kolana mogą być razem lub jeśli ktoś jest bardziej rozciągnięty, to stopy razem, ale kolana bardziej na zewnątrz. Wtedy będziecie dodatkowo jeszcze rozciągać mięśnie nóg, pośladków. I powolutku do pozycji na czworaka. Pamiętamy, w jaki sposób najbezpieczniej, bez obciążania kręgosłupa wstać, czyli jedna noga, wszystko jedno, która, można się nawet podeprzeć na udzie i powolutku wstajemy. To na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że poczuliście Dobre ćwiczenia, rozruszaliśmy te mięśnie barkowe i czekam na Wasze kolejne komentarze, jak to wygląda, czy rzeczywiście macie tutaj równowagę, prawa i lewa strona mniej więcej tak samo pracuje, czy gdzieś ten zakres ruchu jest troszeczkę mniejszy lub większy. Także weźcie to pod uwagę i tak jak mówię, wtedy robić więcej powtórzeń na drugą stronę, ale nie tylko na jedną. Robimy na obydwie, tylko inną ilość powtórzeń. Dziękuję bardzo za udział. Jeśli Wam się podobało, to proszę dajcie kciuki do góry, bo to raz, że motywuje mnie bardzo do pracy, bardzo miło widzieć Wasze komentarze i lajki, ale również jest to też informacja dla osób, które odwiedzają kanał po raz pierwszy i widzą, że rzeczywiście są osoby, które oglądają i mogą ten kanał zarekomendować. Dziękuję bardzo za Wasze wsparcie, za to, że jesteście cały czas ze mną i zapraszam ponownie. Życzę Wam miłej niedzieli, miłego tygodnia. Do zobaczenia. Pa!